Hej, cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Pepco i nagrywam dla Was nowości. Kochani, wczoraj sprawdziłam, że jeszcze powinno być parę rzeczy z tej nowej kolekcji reprezentowanej przez Małgorzatę Sochę, aktorkę, jeżeli ktoś nie zna. I słuchajcie, dzisiaj akurat wpadłam na jedną rzecz z tych jeszcze, no, które powinny być, a których na razie nie ma. Także będę Wam sukcesywnie na bieżąco pokazywać je, jak znajdę. Na razie znalazłam jeszcze jedną rzecz, czyli taka sukienka. Jak widzieliście, rękawek ma odwijany. Niestety sprawdziłam skład materiału, jest to poliester, więc no to już jak kto uważa. Dekolt mamy okrągły. I fajny chyba ten materiał, bo nie będzie się gniótł. trzydzieści złotych cena sukienki w takim kolorze, rozmiar X L największy oczywiście, w takim kolorze zieleni wojskowej, bym powiedziała. Tutaj Wam ją jeszcze pokażę tak z daleka, żebyście widziały, widzieli dokładnie fason oraz jak ona się właśnie prezentuje w całości. Zapraszam, kochani, do oglądania. Będą też dzisiaj fajne rzeczy. Od razu poproszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza, będzie mi bardzo miło. Możecie również udostępniać moje filmy oraz wesprzeć mój kanał poprzez zakup kawy. Link w opisie filmu. Tutaj czapeczka beżowa. Wczoraj Wam pokazywałam te czarne, dzisiaj jeszcze są beżowe, a tutaj na obrazku, jak widzicie na plakacie, Małgorzata Socha ma ubraną czarną. Kochane panie, przepiękne staniczki dotarły w takie kropeczki. No to jest po prostu mój ulubiony, słuchajcie, typ. Uwielbiam. Na dole mamy jeszcze koronkę, miseczka z B do D. Bardzo fajne staniki. Zobaczymy, jakie ceny tutaj zaproponowali. dwadzieścia pięć złotych. No ja tutaj się w to <laughs> nie zmieszczę niestety, ale Wy możecie próbować. Tutaj mamy kolejny też staniczek, tutaj bardziej po prostu usztywniany. Tam, tam, tam miseczka jest miękka, tutaj bardziej sztywna, dwadzieścia pięć złotych również. I słuchajcie, one są również w wersji beżowej, te staniczki. I tutaj dostrzegłam coś dla siebie, czyli dół do tego stanika. I słuchajcie, jest za dziesięć złotych i nawet są do rozmiaru trzy iks el. I powiem Wam, że dzisiaj sobie nawet zakupiłam, ja sobie wzięłam iks el-kę. Jeszcze nie mierzyłam, ale myślę, że tak na oko dobre. Akurat tutaj powiem Wam, na wieszaku nie było, ale akurat pani ekspedientka doniosła i zaproponowała mi właśnie, jakiego rozmiaru szukam, więc powiedziałam iks el. I kupiłam, także bardzo się cieszę. Znalazłam się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Tutaj mamy jeszcze fajne staniczki od deski do dwa iks el za piętnaście złotych, też w beżu i też w wersji czarnej. Dostępne są również takie staniczki bez ramionczek, samoprzylepne, piętnaście złotych. Tutaj mamy w dwóch wersjach rozmiarowych, największa jest L na X L i też one są w kolorze czarnym i beżowym. I tutaj jeszcze mamy rajstopy, jedną parę za dwanaście złotych, dwójka, trójka i czwórka dostępna. A dzisiaj była też promocja minus pięćdziesiąt procent taniej na drugą sztukę i tam obejmowało bieliznę, skarpetki, Bielizna, skarpetki, coś jeszcze chyba, staniki. No także ja skorzystałam z tej promocji akurat, bo jeszcze dobrałam sobie rajstopy. Tutaj przepiękna apaszka. Powiem Wam, że naprawdę ładnie wygląda i w dotyku jest bardzo milutka. Jeżeli nie chcemy na przykład kupować bluzki czy spódnicy właśnie w panterkę, to takim super akcentem do stylizacji będzie taka właśnie apaszka. I tutaj jeszcze jakieś portfeliki są dostępne, także cały czas sukcesywnie sobie tutaj zaglądam, czy nie pojawia się coś nowego, żeby Wam oczywiście też pokazać. Na dziale męskim zajrzał, na dział męski zajrzałam. Tutaj mamy bluzeczkę za dwadzieścia złotych do rozmiaru dwa iks el dla panów, więc pojawiają się też tutaj nowości. Mamy też z Marvela taką z takim, z takim logowaniem białą i tutaj mamy do dwa iks el. I cena jest, ja trzymam właśnie mój <laughs> zakupiony zestaw, trzydzieści złotych za tą koszulkę. I kochani, lecimy dalej. Tutaj jeszcze zajrzałam, słuchajcie, na kubki, no bo przecież nie mogłam ominąć tego działu. Pojawiły się takie fajne w kwiatuszki. W środku jest fioletowy, osiem złotych kosztuje i mamy bardzo fajny kubeczek za dobrą cenę. Zobaczymy, co tutaj jeszcze ciekawego. Pójdę jeszcze tutaj na dział kubków z drugiej strony. O właśnie, i tutaj pojawiły się też takie kubeczki w serduszka. Tutaj jest taki nieregularny ten kształt z zewnątrz i obramóweczka złota. Kubeczek jest w cenie dziesięć złotych o pojemności trzysta siedemdziesiąt mililitrów. I jeszcze ten mi się też bardzo podoba, te czeresinki, wisienki w środku czerwony, bardzo ładnie się prezentuje. I sześć złotych cena kubeczka, pojemność trzysta osiemdziesiąt mililitrów. Ja jestem niestety maniaczką <laughs> kubeczków, także muszę się zawsze bardzo, bardzo powstrzymywać, żeby nie zakupywać nowych, ale oczywiście Wam bardzo chętnie pokażę. I tutaj mamy kolejne rzeczy, czyli na przykład też dzisiaj mi kolejny raz wpadły w oko te doniczki, wyglądają naprawdę świetnie. piętnaście złotych. Powiem Wam, że nawet po czasie mi się po prostu zaczynają podobać pewne rzeczy. Tutaj mamy też mnóstwo, mnóstwo sztucznych kwiatów, nowości, także jakieś gałązki, jak macie ochotę, to tutaj naprawdę jest ogromny regał z tymi kwiatkami. Są dostępne również takie mniejsze, zobaczcie, zajączki z kwiatuszkami sztucznymi. To jest z kolekcji wielkanocnej w cenie dwudziestu złotych. I tutaj te w takich bucikach, w kaloszkach za dwanaście. Też fajnie, fajna dekoracja, ciekawie to wygląda.
I kochani, jeszcze chciałam Wam pokazać tutaj w takim worku jotowym jajeczka na gałązce. One są w cenie dziesięć złotych. Tak też ładna taka dekoracja stołu. Tutaj Wam jeszcze pokazuję o takie jajka na przykład w zestawie. One są w cenie siedmiu złotych. Te figurki pokazywałam Wam ostatnio, tylko ceny Wam nie podałam. One są tutaj z, takie metalowe. trzydzieści złotych, taka dekoracja też wielkanocna. Tutaj macie za dziesięć złotych na świeczkę, na tea lighta w trzech kolorkach wiosennych, takie właśnie pojemniczki. A tutaj jeszcze ściereczki, zobaczcie, dwie sztuki w cenie piętnastu złotych, takie właśnie już z tej serii wielkanocnej. No i mnóstwo różnych tutaj bazi, jajeczek na gałązkach. Ominęłam jeszcze takie dzbanki, one są w cenie dwudziestu złotych, pojemność tysiąc dwieście mililitrów i one tworzą zestaw ze szklaneczkami. Zobaczcie, w komplecie mamy szklaneczki za dwadzieścia złotych. I tutaj mamy cztery chyba w zestawie, bo ominęłam gdzieś. Znalazłam jeszcze taką tacę do serwowania za dwadzieścia złotych w kształcie jajka, też bardzo fajna. Także Wam pokazuję. I lecimy dalej, kochani. Jeżeli by Was interesowały jakieś torebki na prezenty, to się pojawiły takie typowo wielkanocne, na jakiegoś tam właśnie zajączka, jak sobie robicie prezenty, trzy złote, taka torebka, także w bardzo dobrej cenie. Zobaczcie, jaka fajna. Naprawdę tutaj można kupić te torebki zawsze w dobrych cenach. Tutaj jeszcze taka dekoracja kwiatuszek, dziesięć złotych to kosztuje. Nie wiem, to jest taka dekoracja jakby do samodzielnego zrobienia, ale nie wiem, na czym ma polegać to samodzielne zrobienie. Może wy wiecie, to piszcie. Tutaj takie jajeczka jeszcze ozdobne za pięć złotych. Zobaczcie, w, w kolorku miętowym, różowym, bardzo ładny zestaw. Pojawiła się też już rzeżucha, ja sobie dzisiaj już wzięłam. Też do zasiania, niech sobie leży. I jeszcze znalazłam na koniec, słuchajcie, koszulę nocną. Ta wydaje się taka w ogóle bardzo króciutka. Jakiś mały rozmiar, M K. Myślałam, że to jest, wiecie, dwuczęściowa, trzydzieści złotych, dwa iks el, największy rozmiar, a to jest po prostu tylko koszula nocna. Bardzo fajne kolory. E, myślę, że super propozycja do spania. I tutaj tak, ja właśnie jeszcze się tutaj sugeruję opisem, co tam napisali, ale to jest jako koszula damska. I kochani, nie omieszkałam Wam jeszcze pokazać tutaj troszkę dekoracji, bo cały regał, słuchajcie, też w tych dekoracjach. No, powiem Wam, że no, coraz bardziej mi się podobają te króliki zielone. Po siedemnaście złotych takiego jeszcze nie mam. No zobaczę, zastanowię się. Tutaj mamy takiego kwiatka na no, jakieś tam sklejce, dwanaście złotych, czyli taki kwiatuszek dekoracyjny, a tutaj mamy jeszcze Jakieś kurki, to już Wam pokazywałam. A te domki są z nowości, z takimi kwiatuszkami. Są mniejsze, większe. Te mniejsze są po dwanaście, a te większe po dwadzieścia złotych. I jeszcze Wam tutaj pokażę też pojemniczek na Tea Lighta w kształcie jajeczka, taki metalowy, piętnaście złotych. Kolekcja oczywiście wszystko wielkanocna. Tutaj mamy kolejne jakieś tam jajka kolorowe, jajka zielone, takie małe zajączki w trzech kolorach. I tutaj cena tego małego jest pięć złotych. I takie jeszcze się pojawiły właśnie z kwiatuszkami. Ja myślałam, że są kropeczki. Wczoraj chyba na filmie tak z daleka, a to chyba są, to były te kwiatuszki siedem złotych. I tutaj macie jeszcze takie, takie zielone jajeczko trawiaste w komplecie chyba do tego zajączka zielonego za sześć złotych. I kochani, dzięki bardzo za dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo. I na koniec jeszcze taki kwiatuszek sztuczny w cenie trzydziestu złotych. Jest dostępny w Pepco. Buziaki dla Was. Do zobaczenia. Cześć.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.